Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj taki kontrowersyjny w zasadzie temat, który doprowadza nas do rozważań na temat tego, czy można zbawienie utracić. Otóż moje stanowisko jest nieprzejednane w tej sprawie. Człowiek, który narodził się na nowo, człowiek, który zrodził się z Bożej natury, to człowiek, któremu nikt już tego nie może odebrać. To człowiek, który nie może utracić zbawienia, to człowiek, który wytrwa w świętości, to człowiek, który zachowa swoje zbawienie do końca swoich dni, dlatego że został wykupiony przez drogocenną krew Jezusa Chrystusa, dlatego że narodził się na nowo z Ducha Świętego, dlatego że umarł taki człowiek dla grzechu. No i oczywiście wtedy zawsze powstaje pytanie, co z ludźmi, którzy przez jakiś czas żyli nienagannym, moralnym życiem, no i nagle wywinęli jakiś numer, popadli w jakiś stan ciągłego grzeszenia. Otóż to jest bardzo proste. Tacy ludzie nigdy nie byli zbawieni. Dlatego, że zbawienie człowieka to nie jest moralne i poukładane życie. To zrodzenie się na nowo z Boga i śmierć starego człowieka. Nie ma powrotu w tej historii. Nie można dwukrotnie narodzić się na nowo. Nie można też zrezygnować z narodzenia na nowo. Jeśli się ktoś narodził, to po prostu narodził. Natomiast człowiek, który świadomie wybiera grzech, który jest nieposłuszny względem Boga, odrzuca na przykład jakąś niewygodną dla niego naukę z Pisma Świętego, to człowiek, który udowadnia, że nigdy, ale to przenigdy Jezus Chrystus nie był jego Panem. Taki człowiek nie narodził się na nowo. Być może się upamiętał, być może się powierzchownie upamiętał, być może zachłysnął się Ewangelią, być może zakosztował Ewangelii, ale nie narodził się na nowo, skoro nadal jest nieposłuszny względem Boga. Nie można jednocześnie powoływać się na Boga, nie można mówić, że jest się uczniem Jezusa Chrystusa A jednocześnie świadomie i z premedytacją, z jakiegokolwiek powodu zachować się tak, jak Jezus nigdy by się nie zachował lub też nigdy nie przystałby na takie zachowanie swoich naśladowców. Tak naprawdę największe pytania są niezwykle proste. Zawsze sobie warto zadać pytanie, jak zachowałby się Jezus Chrystus. I tak naprawdę każdy człowiek potrafi odpowiedzieć na to pytanie, jak Chrystus zachowałby się w jakiejś konkretnej sytuacji i jakie byłyby jego warunki, jak my się mamy zachowywać. Pytanie, czy my się temu poddamy, czy nie. Człowiek narodzony na nowo to człowiek, który podda się pod panowanie Jezusa Chrystusa i zachowa się tak, jak Jezus Chrystus tego oczekuje. Człowiek, który mówi, że Jezus jest jego Panem, a wybiera grzech, zwyczajnie nadal jest dzieckiem diabła żyjącym w kłamstwie, pogrążonym w kłamstwie i w hipokryzji dotyczącej własnego życia. To prawda, że Bóg jest miłością, ale miłość nie jest Bogiem, a zwłaszcza miłość do grzechu nie jest Bogiem, zwłaszcza kupczenie miłosierdziem Bożym względem Jego sprawiedliwości. Życie z Bogiem, narodzenie się na nowo to słuchanie Boga i posłuszeństwo Bogu. Powierzenie swojego życia Bogu to oddanie Mu prawa do decydowania o tym, co dobre, a co złe, to zaprzestanie zrywania z drzewa decydowania o tym, co jest dobre, a co jest złe i takiej chęci bycia jak Bóg. Niestety obserwuję z niepokojem, jak ludzie mieniący się być chrześcijanami wybierają życie w cudzołożnych związkach, wybierają umiłowanie pieniędzy polegające na przykład na unikaniu jakichś podatków, na wykorzystywaniu jakichś kruczków prawnych albo uzyskiwaniu nienależnej im pomocy od państwa. Na przykład wybieranie wygody życia doczesnego kosztem życia wiecznego. Albo bardzo częsty przykład. Ludzie, którzy mienią się być chrześcijanami, omijają wspólne zgromadzenia, bo na przykład nie działa klimatyzacja, za późno jest nabożeństwo, za wcześnie jest nabożeństwo, on się nie wyspał, on ma jakieś tam plany, zaburza sobie jakby proste polecenie pańskie i proste odpowiedź na proste pytanie. Co zrobiłby Chrystus? Poszedłby na nabożeństwo, czy by nie poszedł?
Z niepokojem obserwuję, jak pewien porządek biblijny jest zaburzony w wielu kościołach. No bo przecież niewygodnie dzisiaj mówić prawdę prosto w oczy. Szukamy takich rozwiązań zaspokajania własnych chuci, własnych pomysłów, zamiast sprawiedliwości Królestwa Bożego i szukania dobra drugiego człowieka. No niestety, dzisiejsze kościoły są pełne takich ludzi, dlatego musieliśmy stworzyć całą teologię o tym, że można raz być zbawionym, raz nie być zbawionym, raz być zbawionym, raz nie być zbawionym, raz być zbawionym, raz nie być zbawionym. No i dobrze by było, żeby Pan, gdy przyjdzie, wstrzelił się w tą historię, kiedy my akurat jesteśmy zbawieni i akurat nie utracamy swojego zbawienia. Musieliśmy stworzyć taką historię, dlatego że wielu ludzi w kościołach nie jest narodzonych na nowo. Nie jest narodzonych na nowo. Problemem współczesnego chrześcijaństwa wcale nie jest debata teologiczna nad tym, czy można zbawienie utracić, czy nie, ale nad tym, co to oznacza narodzić się na nowo. I nad tym, że człowiek narodzony na nowo to nie jest człowiek, który może sobie grzeszyć, bo i tak nie utraci zbawienia, ale to jest człowiek, który nie grzeszy, bo jest zbawiony. A jeśli przydarzy mu się grzech, to ma orędownika w niebie. Problemem współczesnego chrześcijaństwa jest brak parcia na to, by chrześcijańskie zgromadzenia były święte i nienaganne na przyjście Pana. No bo przecież wtedy powstaje pytanie, kto przyjdzie do kościoła, jak tak wysoko podniesiemy poprzeczkę. Jak jedyne, co będzie charakteryzować Kościół, to nienaganne, święte życie. Kto przyjdzie do kościoła, jeśli zaczniemy wymagać od siebie i innych świętego życia? Kto przyjdzie do kościoła, jeśli poprzeczka zostanie postawiona w miejscu, czy żyjesz przemienionym życiem? Odpowiedź jest niezwykle prosta. Do kościołów wtedy przyjdą dzieci Boże i ludzie, dla których stanie się dzieckiem Boga jest największą wartością ich życia. Chcemy przebudzenia? Musimy zrozumieć, że przebudzenie przyjdzie tylko w świętości albo nie przyjdzie wcale. Każde przebudzenie zaczyna się od przebudzenia do świętości, do radykalnego chrześcijańskiego życia, do wezwania do narodzenia się na nowo. Kościół musi się stać bezkompromisowy. Jeśli chodzi o świętość, musi być bezlitosny dla grzechu i dla życia w hipokryzji. Inaczej zawsze będzie pełną emocji zbieraniną ludzi zamiast pastwiskiem zielonym dla owiec Jezusa Chrystusa.
Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.